Opowiem wam historię. Była sobie Kasia, zaszła w ciążę, ale nie wiedziała, kim, kim był ojciec. Są trzech podejrzanych. Jed- trzech się nie chcą przyznać. Drugi nazywa się Adam. Pierwszy, nieważne. Na, pierwszy, kur, pierwszy nazywa się Adam. I no ja się dziwię, że niezłe czacho. Co ze mną nie halo ci się. Wracając do tematu. Adam. Czy on uznamy, że się nazywa Adam. Adam mógł z nim zatestować, ale jakie są dowody? Bo miał bardzo koro... miał klej. Jak każdy z nim. Był bardzo... Miał bardzo spocone ciuchy, więc nie wiem, jak to mogło być. Jakby jakimś cudem się stało, no to ewidentnie musieli to w ciuchach. Drugi podejrzany. Czekaj, jakby go tu nazwać? Wymyślam tak na szybko. Marcin. Marcin. Miał klej. Miał włosy dziwne ułożone. Był bez koszulki i bez skarpetek. Czyli musiał być bez butów. I ostatni podejrzany to kapibara, wyluzowany kość. Jak myślicie, kto to był? Czekaj. Był Adam? Adam? Pierwszy Adam, drugi Marcin, trzeci wyluzowana kapibara. E, piszcie w kom. Jak myślicie, na kogo obstawiacie? Pa, pa!